Witajcie kochane, dzisiaj opowiem Wam, jak wybrać suszarkę do włosów, jak się nosi włosy przedłużane. Każda z Was, która nosi przedłużane włosy, wie, że jak mamy przedłużane włosy, to jest ich bardzo dużo i to jest bardzo dużo roboty z suszeniem ich. A ponieważ włosy przedłużane zawsze trzeba wysuszyć suszarką, nie można ich zostawić do naturalnego wyschnięcia, więc trzeba wybrać odpowiednią suszarkę. Pokażę Wam jeszcze, tutaj jest adres naszego sklepu, jeżeli szukacie włosów do przedłużania i zagęszczania. A teraz już opowiem o suszarkach. Pokażę Wam dzisiaj dwie suszarki, profesjonalną suszarkę Babyliss. Babyliss to jedna z moich ulubionych, ponieważ one są super, naprawdę latami będziecie je używać. I taka mała, przenośna, tańsza suszarka podróżna firmy Remington. Teraz zobaczcie, ta tania suszarka Remington, e, która jest przenośna i podróżna. I co tutaj pisze na opakowaniu? E, że jest składana, tutaj Compact Design, e, że moc, e, Compact Design to tutaj, tutaj dalej będzie e, moc silnika i moc wywiewu, czyli dwa tysiące watów to moc silnika, a moc wywiewu sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tak dla podpowiedzi, suszarki super profesjonalne, bardzo mocne, mają na przykład sto dwadzieścia kilometrów na godzinę moc wywiewu, także ta jest troszkę słabsza. I oczywiście koncentrator. Koncentrator mm, to jest to, po prostu koncentruje on wylot powietrza, ale o tym zaraz opowiem. I ta mała suszarka, ona jest, ona jest tania, bez jonizacji, jest składana, ale i tak w podróży może Wam się taka suszarka przydać, ponieważ właśnie ma koncentrator, który jednak bardzo przydaje się przy suszeniu przedłużanych włosów. A także ona ma moc silnika, tam pisze dwa tysiące watów. Pamiętajcie o tym, że jeżeli dwa tysiące watów pisze na pudełku, to y, część tej mocy jest używana na rozgrzewanie suszarki. Także y, będzie ta moc może tysiąc osiemset na przykład, y, ta moc suszenia. Także zawsze y, to, co na pudełku y, pisze, to trzeba to sobie troszkę pomniejszyć. Y, Czyli nie wybierajcie suszarek, na których jest mniej niż dwa tysiące do dwa tysiące sto watów, bo one będą po prostu za słabe, żeby szybko wysuszyć włosy przedłużane. Tutaj mam drugą suszarkę, to już jest profesjonalna suszarka firmy Babyliss, która ma tutaj moc dwa tysiące sto watów i jonik, to znaczy jonizacja. Pamiętajcie, że przy przedłużanych włosach to jest bardzo ważne, żeby suszarka miała jonizację, ponieważ te jony ujemne ole powodują, że włosy się mniej elektryzują, a także domykają łuski, czyli te włosy po prostu się nie pierzą.
I naprawdę warto jest zainwestować w taką dobrą suszarkę z jonizacją. To jest, może być wydatek dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych, a będziecie ją mieć naprawdę na kilka lat. Ta firma Babyliss jest bardzo dobra. Duży wybór tych suszarek znajdziecie cały czas w sklepie hairstore kropka p l. Ta suszarka też ma regulację temperatury i regulację nawiewu. Pamiętajcie, że na temperaturze najcieplejszej nie wolno sus-, suszyć przedłużanych włosów. Najlepiej na tej środkowej po prostu suszymy. Natomiast nawiew możecie sobie na maksa włączyć, tylko temperatury nie na maksa. Tutaj też ma, e, chłodzący, chłodny nawiew, czyli to się przydaje czasem przy stylizacji. E, I ma bardzo fajny koncentrator. To jest właśnie tutaj koncentrator w tej suszarce. E, Niektóre suszarki mają tak beznadziejnie zrobiony koncentrator z takiego plastiku, że to się po jakimś czasie rozpada i rozwala. Natomiast z tymi mam bardzo dobre doświadczenie. Nic się z tym nie dzieje, nawet pięć siedem lat taka suszarka może Wam służyć. A to jest dla porównania ten koncentrator z tej tańszej suszarki. E, Muszę jednak przyznać, że ten tutaj węższy lepiej się naprawdę sprawdza przy suszeniu włosów. Także pamiętajcie, że najpierw, żeby na początku podsuszyć to bez koncentratora, a później na przykład jak na szczotce wyciągacie, bo na szczotce to jednak te włosy jeszcze lepiej wyglądają, to ten koncentrator jest niezbędny. Pamiętajcie też, żeby zawsze wyciągając włosy na szczotce, ten mm, suszarka była trzymana do dołu, czyli nie pod łuski włosa, nie pod włos, tylko z włosem. To wtedy domki na łuski będą piękne, gładkie, cudowne jak po wyjściu od fryzjera. Pamiętajcie też, że jak kupujecie suszarkę, to żeby zwrócić uwagę na długość kabla, on nie może być za krótki, on musi przynajmniej tam być dwa i pół metra, bo po prostu to jest Wasz komfort później pracy i suszenia. Niektóre też mają obrotowy kabel, ta niestety nie ma. Ale i tak jest to bardzo fajna suszarka, ale teraz już te nowsze właśnie wszystkie mają praktycznie obrotowy kabel. A to jest dyfuzor, coś co od razu możecie wyrzucić, to się Wam w ogóle nie przyda, jeżeli nosicie włosy przedłużane, bo to służy, to jest fajne do suszenia, jak ktoś ma fale, loki, naturalne włosy. Natomiast przy włosach przedłużanych to się Wam do niczego nie przyda e, zupełnie. Także to od razu oddajemy w prezencie albo wyrzucamy. E, Tak samo jakieś dziwne nakładki kręcące, prostujące, tak jak dyfuzor, do niczego się to Wam nie przyda. A tutaj Wam pokażę jeszcze dwie szczotki. Jeżeli włosy mamy długie, to trzeba na szerokiej szczotce okrągłej je suszyć łatwiej, albo na takiej szczotce typu takiej wentylowanej. Taką szczotkę dostaniecie w naszym sklepie. I tutaj taką szczotką możemy przeczesywać włosy w dół, przykładając suszarkę i też będą super wygładzone, bo dodatkowo włosie dzika też właśnie do, tam domyka łuski, bardzo fajnie czesze. I tutaj to jest gruba taka szczotka, bo zawsze jak jest włosów dużo i grube, to po prostu wtedy szczotka musi mieć większą szerokość. Także też zawsze o tym pamiętajcie.
Jednak dobra suszarka do włosów, jeżeli nosicie na stałe przedłużane włosy, naprawdę Wam bardzo, bardzo ułatwi życie, ponieważ one będą wygładzone, yy, miękkie, delikatne, nie będą się nam pierzyć ani puszyć. Tylko ta suszarka musi mieć jonizację. Koniecznie musi mieć właśnie tą nakładkę nasza suszarka, yy, czyli ten koncentrator, na to zwracajcie uwagę, czyli moc, nakładka, koncentrator, bardzo ważne, i jonizacja. Ale teraz tak naprawdę, patrzcie, bo bez koncentratora to powietrze leci na wszystkie strony, a z koncentratorem, to Wam chcę pokazać, ono jest skoncentrowane, ten strumień powietrza, koncentrowane i dlatego łatwiej się po prostu suszy, szybciej się suszy. Także yy, pamiętajcie, by na to zwrócić uwagę. I właśnie na stałe najlepiej kupić suszarkę z jonizatorem. A teraz Wam jeszcze pokażę, jak wygląda ten nieszczęsny dyfuzor, który Wam się do niczego nie przyda. Ym, widzicie, tutaj y, to jest taka rzecz, że przy przedłużanych włosach nie. Nawet jak nosicie falę, nie. Ym, także lepiej właśnie ym, zakupić od razu suszarkę porządną. Koncentrator, moc minimum dwieście i jonizacja. Zobaczcie te BABYLISS Pro na hairstore kropka p l. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu, subskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę, a po włosy zapraszam do nas.